I tu jestem. Dlaczego tam jest ja?
Chyba.
Mala mea marale.
To nie skryto.
Dlaczego?
Dasz za coś, bo ja chcę.
Mala mea marale.
Masz jakiegoś sekreta?
<laughs>
Mala mea marale.
Słuchajcie tego.
Mala mea marale.
O, albo to.
Pikin kin kin kun. Madin din din dun.
O, i też to.
Draculero Dracula.
O, i to też mam.
T T T T T T T T T sahur.
Anomalii Young Sierra.
Co za...
A Maria ma.
Maria ma.
Widzisz, mam pod hotspota, którego wal, na którego bardzo pracowałeś.
No, no co dalej pracować?
No bo to hotspota, którego ja mam.
No. Nie, ja. Będzie łatwo.
twenty-one.
Dobra, zaczynamy.
Impossible. Marmel. Zobacz. Trade. Marmel, Marle. Marmel, Marle. Marmel, Marle. Nie ma Marmel, Marle. Nie ma Marmel.
Mala mea marale.
No.
Mea marale.
No.
Mm.
A masz. A masz. A masz. A masz. A masz. A masz. Masz. Masz.
Marmel, Marle.
Będzie
Mila stopa Marle.
Dlaczego powiedziałem stopa?
Stopa.
Daisy, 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 Daisy.
Filip, dasz mi hotspota?
Psichoterapii secret Ella, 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 ella.
Dasz już monę?
Joni, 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 Joni. Trade for Joni, for Joni. Ej, ja teraz znajduję co, coraz fajniejsze trady. To sekrety. Normalnie.
A dasz Joni?
Ej, dzisiaj sobie odblokuję sekrety nawet.
Dasz to, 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 sahur?
Dobra, więc pierwszy to
Dasz tego dinoformazione?
I do it, I do it, I do it. Ja
Mala mea marale.
Nilo mamy. I stopą.
Infinita.
Supermarketino, harpa i patata. O, Mariam. Amar, era, amar, e, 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 e.
Ma mala mea marale.
I Nilo. Mm, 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 mm. Amar, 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 magical, easy, easy, magical. Uh, uh, mm, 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 mm. Super, supermarketino i treno stuzzo turbo quattromila. Lehu, pia, lehu. Mm. Mm.
Ja bu, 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 bu.
A teraz umiem trady za mojego
Bu, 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 bu. Bu, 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 mm, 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 mm,
o to sto Gigalgato Spino. Jani.
mm, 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 mm,
Ej, pod hotspot po, za to? Hmm.
O, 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 o. O, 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 o. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. A
Mhm.
Można swojego
Nie.
Dlaczego? A może
Jak będzie tak to Spider-Bus, to mi dasz.
Dlaczego? A za co?
Um, um, tego pleary nie plamy Guardini. Mm.
A dlaczego?
Pikin kin kin kon. Madin din din dun.
Chcę zobaczyć twoje brainroty. Mara mem. Pod, spod, prod.
O nie. Ja gram w to, co Admiros. Znaczy nie Admiros, tylko Cebulson. O!
I'm
No na serio gram. Tu, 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 tu. Mhm.
I mean,
<laughs>
krokodyl forma. Forma cię krokodyl.
Co nie wiem, co nie wiem.
I Nila krokodyla.
Dasz spisać?
Biali plamy.
Nie. Proszę pani, ona ściąga! Ała! Podłożyłaś mi nogę! <laughs> Myślisz, że ktoś ci uwierzy? Co? Proszę pani, ona mnie uderzyła! Dostajesz uwagę za oszustwa. <laughs> To niech
I don't.
Co? E. Nie gada.
A, B, N, I, N,
Będzie
Gwoździe w cukierkach dla dzieci. Dzieci wczoraj przyszły po cukierki. Okazało się, że są moimi fanami. Powiedzieli mi, że ludzie czasami dają cukierki z gwoździami. Jakim trzeba być...
O, ty królik okej.
Ja rozumiem, że niektórzy nie obchodzą tego święta. To wystarczy nie otwierać drzwi. Ale żeby dawać dzieciom cukierki z gwoździami, to jest chore. Proszę, sprawdzajcie swoje cukierki.
z, z gwoździami.
Gwoździami.
Gwoździami. Godzilla.
Dobrze, bo ja mam już ją, ale ją...
Godzilla.
<laughs> O, o, ale, a dobra, nieważne.
Ganga. Ta.
Nie, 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 ja mam te, te, te załóż.
Ton, ton, ton.
Spokojnie, ja ci pokazuję, jakie mam sekrety. Ja ci pokazuję, jakie mam sekrety.
Największa Godzilla.
Spokojnie.
Największa Godzilla.
God...
Spokojnie, już to zaakceptuję.
Godzilla. O!
Admin. A.
Siter. To jest...
Admin głupi.
Co?
Admin.
Wygląda sobie.
A jakbym przyśpiewał to O, może tym się skuszę.
Siter.
Świder.
Sea Eater.
Sia Easter.
Sea Eater. Nie.
Jest świder.
Niby to by było Sea Eater.
Świder.
Świder. Świder.
Świder.
Mogę świdera.
Co to taki
Poczekaj.
Kładąc.
S I T E R. Siter. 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 Nie wiem.
Może znasz, może nie znasz. Każdy rok bam dziewięć. Tu się pokazuje prawie jak Safara jeden. Albo wybierasz, albo nie. Albo nie. Kto to jest? Wybierasz albo nie. Kto to jest? Albo nie. Nie dostaniesz teraz nie. Tego sto sto. Albo tego wybierasz, to się mówi o
Znowu zaczęło padać, mam nadzieję, że mnie nie zaleje jak...
Patrz, dziadku, TikTok dance.
To wygląda, jakbyś walczył z zawałem, a nie tak.
ty to widzisz?
Znowu zaczęło padać, mam nadzieję, że mnie nie zaleje jak kiedyś.
Albo nie. Ty to widzisz?
Matko Bosko, tak padało, że mnie zalało. Z ogródka nagle oczko wodne, a tu coś bulgotać zaczęło.
Ty to